No więc już jestem. Wziąłem tryb parkura i w ogóle nie ma parkura, to też trochę dziwne. A może coś w skrzynce jest? Złota sk- Ej! Ale mi odbija. Żelazna skrzynka. O! Wow! Jakie rzeczy tutaj. Książkę mogę wziąć. Ale nie da się tego brać w ogóle. No tutaj takie średnie rzeczy. Ja nie potrzebuję na razie nic. Ciekawe, czy mi się uda tutaj przejść. O nie, nie uda mi się. Wziąłem tryb do parkura, a tutaj nie ma w ogóle parkura. Na dole coś jest. To nawet nie można tego parkurem nazwać. No może trochę. Jakoś tutaj może dam radę skoczyć.